Siemanko widzowie, skład ikon za dziesięć milionów w miesiąc jest już prawie, prawie gotowy. Ten Presnel Kimpembe tu jest, bo grałem kwalifikacje do FUT Champions i <laughs> złapałem czerwo na Cannavaro. Na ławce są jeszcze trzy ikony, ale no ich nie chcę wliczać, no chyba że nie uda mi się i będę chciał sobie jakoś podciągnąć wynik, ale no raczej nie będę ich wliczał, bo tutaj powinien wlecieć Zico, za tego Szewczenko. Na lewą obronę musi wlecieć Cole i mamy to, słuchajcie, zrobione. I przygotowałem na dzisiaj z tego powodu pięćdziesiąt rozbudów architekta i mamy też za to nagrody do odebrania, to sobie odbierzemy później oczywiście. Jeszcze jakaś premia, a to premię weźmiemy już. Kolekcjonera ulepszeń fantasy mamy do odebrania właśnie akurat za idealnie pięćdziesiąt, bo zrobimy idealnie pięćdziesiąt i dzisiaj, no, trzeba zrobić parę S B C-ków o tego Zico, bo jeszcze go nie zacząłem. Kasy mamy, no trochę jest, bo w klubie mamy wymienny foder, jeszcze są jakieś style gry do sprzedania, jeszcze są silvery, których no wszystkich nie sprzedałem i jeszcze przy okazji natrafiałem z jakichś losowych paczek, więc jak będzie ciężko, to się tym wspomożemy. Do zrobienia są też te rozbudowy, których no jeszcze nie robiłem, bo nie ma informów, liczę, że trafimy z tego, co jest teraz i zrobimy te piki, bo może akurat z Pickensa coś odda, także łapa w górę oczywiście, taka łapa w górę pod filmem, nawet dwie, więc jak masz dwa konta, daj dwie. <laughs> Nie no, żartuję. Subscriber oczywiście, żeby nie przegapiać kontentu, a my zmierzamy do otwierania. Może przy okazji foderu wypadnie jakaś ikona, bo czemu by nie. Zapraszam was na stronę luxcoins kropka p l, gdzie kupicie monety do E A F C w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, jak i płatności, czyli Blik, P S C oraz zwykły przelew. Na stronie możecie sprzedać monety oraz konta, a z kodem rabatowym WACHU macie pięć procent zniżki. Jak już ta paka cztery razy osiem pięć plus powędrowała na pierwsze miejsce, że tak to nazwijmy, to możemy sobie ją otworzyć. To jest ta za wygranie iluś tam meczy FUT Champions i od razu mamy podwójny walkout wysokich ocen. I nawet nie wiecie, jak mi się to podoba. A ta Renard wymienna, czy nie wymienna? Dobra, to wiecie co, możemy już pierwszy skład <laughs> Oziko w sumie zrobić. I to ten skład wydaje mi się najcięższy, bo mamy tego De Bruyne'a z wczoraj i no mamy jeszcze Benzemę wymiennego w razie co, ale na samym początku spróbujemy to kleić z niewymiennych. Dobra widzowie, powiem tak, skoro i tak nie liczymy tego Van Bastena do składu ikon, bo jest na ławce, to można go oddać, wrzucimy jeszcze wymiennego Benzemę i najcięższy skład od Oziko i najdroższy przy okazji, bo to jest jakieś dwieście pięćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt tysięcy, a zaraz wam powiem. dwieście siedemdziesiąt tysięcy równe ten skład kosztuje, więc proszę państwa, możemy tutaj to przepalić. I ogólnie jeszcze pytanie od widzów, bo są pytania z poprzedniego odcinka, które no nie mogły zostać w poprzednim odcinku zawarte, bo YouTube był popsuty. I teraz nie mogę tego pytania jednego znaleźć, nie wiem dlaczego, ale widziałem pytania, nawet chyba trzy, o skład, którym grałem ten Puchar Fantasy.
I chyba mogę wam ten skład pokazać, bo on powinien się zrobić jako koncepcyjny, tak mi się wydaje. Bo ja wszystko z tego składu już po prostu przepaliłem, bo grałem samymi niewymiennymi, ale puchar grałem czymś takim. No tu musicie mieć karty maksymalnie osiem siedem overalla, nie może być osiem osiem w tym pucharze i max ocena składu osiem sześć z tego co pamiętam, więc czymś takim grałem i na szybko sobie wykręciłem te winki. A w tej wymiennej za pięćdziesiąt tysięcy za Zico znowu Renard to będzie, czy to będzie ta... Mm, bo... No ale powrót krótkiej sekcji pytań od widzów, czas zacząć, tylko taktycznie przypomnę, jak masz pytanie widzu, to piszesz komentarz i jeżeli ten komentarz zdobędzie najwięcej lajków, albo drugą ilość lajków największą, to będzie na odcinku i pytanie będzie na odcinku, tylko żeby się te pytania nie powtarzały z poprzednimi, please. Więc pytanie numer jeden, co sądzisz o Thiago Silvie z Chelsea? Powiem szczerze, nie wiem, co <laughs> mam sądzić. No, zawsze lubiłem Thiago Silvę, zawsze wydawał się spoko taki ziomeczek i, i tyle. Grałem nim w poprzednich Fifach kiedyś, jak jeszcze w P S G grał. To pytanie ma w ogóle strasznie dużo lajków, więc jedziemy. Cześć, mam pytanko, skoro niedługo koniec challenge'u, to czy chciałbyś ze mną po nim z twoim fanem nagrać jakiś odcinek Wojny Draftów, czy coś w tym rodzaju? Jest to marzenie i byłbym wdzięczny za każdego lajka pod tym komentarzem. Ogólnie jeżeli chodzi o plany nagrywania z widzami, to ja mam w planie taką jedną potężną serię. I to nie chcę, żeby to były jakieś wojny draftów zwykłe, tylko coś dużo, dużo mocniejszego. A to wszystko wymaga no trochę przygotowywania i trochę trzeba nad tym popracować, żeby to no nie było coś takiego standardowego, tak? Coś takiego, jakby to powiedzieć, bardziej odkrywczego, bardziej mm, emocjonującego. O, jeżeli chodzi o nagrywanie z widzami, to właśnie mam taki plan, ale kiedy to się pojawi, to nie jestem w stanie wam w tym momencie powiedzieć, bo no na dziś dzień, na dziś dzień tego nie wiem. To tyle z sekcji pytań od widzów, a my wracamy do rozbudów architekta, które, no serio mam nadzieję, że z tych siedem siedem plus paczek, których na dzisiaj przygotowałem pięćdziesiąt, no polecą chociaż ze trzy walkouty, nie? No, no może cztery nawet. Jak pod tym filmem będzie łapek w górę, ile mogłoby być? sto pięćdziesiąt łapek w górę pod tym filmem, to na jutro zrobię sto, żeby to całe skończyć po prostu, nie? A za skończenie stówy jest chyba paczka dwadzieścia razy osiem trzy plus, dziesięć razy osiem pięć plus i, i coś tam jeszcze dodatkowego, więc jak chcecie to już jutro zobaczyć, to sto pięćdziesiąt łapek i będzie. Tak sobie myślę, nie? Że nawet poza tymi walkoutami, to tu muszą wpaść nam jakieś informy, bo jak informy nie wypadną, no to ciężko będzie. O, jest karta fantasy, a tego to się nie spodziewałem. Na... A, to ta babeczka będzie. Co jest? Co jest grane? Wo... Woller dziewięćdziesiąt over... What the shit? trzysta tysięcy. Ale...
Co tu się wydarzyło? <laughs> Ja chciałem informy, nie karty fantasy, no ale... Ale dobra, jeszcze kończąc wątek, to ja chciałem tylko powiedzieć, że nie mamy informów na dziesięć razy osiem trzy plus, żeby zrobić. I no, jak nie wypadną, to ogarnę tak, żeby były, ale... <laughs> No ale wypadają herosy fantasy zamiast informy. Ale osiem trójki, osiem czwórki to co chwilę lecą, więc przynajmniej tyle. Przynajmniej w sumie jak nawet nie wypadną te informy, to <laughs> będzie na tyle tych kart, żeby sobie te informy samemu skleić. O, a tym razem co? Znowu osiem cztery? Znowu osiem cztery, Ruben Neves. Tylko w duplikatoresie. Dobra, ej, wiecie co? Ja mam taki pomysł, bo dużo rzadkich kart strasznie leci z tych, tych, z tych rozbudów, więc ja po prostu będę je wymielał tutaj z powrotem, nie? Żeby no, te duplikaty się nie marnowały. Będę to, nie będę je tu wrzucał, żeby się nie marnowało, nie? Bo po co ma się marnować? Najwyżej, no na jutro nie będzie stu rozbudów dodatkowych, tylko powiedzmy dziewięćdziesiąt, bo się resztę tutaj dzisiaj przepali. Inform pika jeszcze na szybko zrobiłem, żeby się ta osiem czwórka nie marnowała. <laughs> No, już liczyłem na jakiś lepszy walkout informa, ale... Ale no, zrobiłem informa i chyba też będziemy robić te informy co chwilę, jak się będzie, będą jakieś osiem czwórki duplikaty po prostu, żeby to się nie marnowało, a informów no nigdy nie jest za mało, bo teraz co chwilę gdzieś trzeba przepalać. Wow, pierwsza karta powyżej osiem cztery od ilu paczek? Od chyba Wolera, wam powiem szczerze, a jeszcze kilka dorobiłem, więc... No nie za ciekawie. Jeszcze tutaj jak coś w tych paczkach są nagrody za kwalifikacje, za osiem wygranych, więc no zawsze jakaś szansa będzie, że coś wymiennego wypadnie, jak <laughs> ostatnio Grealish z paczki ze sklepu. I wiecie, tego Zico się dokończy dzisiaj, Kola na przykład jutro się zrobi całego i, i skład będzie gotowy, no ale jak będzie, to musisz do końca zobaczyć. No pominąłem, pominąłem walkout, a Lautaro Martinez, już myślałem, że podwójnie coś, ale sam Lautaro też przygarnę, no dobra, nie marnujmy tego. To jest chyba drugi walkout na trzydzieści otworzonych rozbudów i powiem wam tak, w teorii za dobrze to nie wygląda, ale no w praktyce nabijamy sobie cały czas to zadanie, że trzeba zrobić ich sto pięćdziesiąt i za to są naprawdę fajne paki, nie najgorszy foder i nawet jeżeli by trzeba było kupić wszystkie karty na te rozbudowy i tak naprawdę to byśmy musieli wydać na jakieś sto dziesięć rozbudów, żeby zrobić wszystkie, bo wiecie, te rzadkie karty powypadają, tam są jakieś paczki za dwadzieścia pięć koła, chyba ze trzy za te nagrody, więc to zawsze jakiś gratis i, i wydając na jakieś sto dziesięć tych rozbudów, to myślę, że byłbym w stanie zrobić wszystkie, wydałbym na to powiedzmy z czterysta tysięcy i jestem przekonany, że w foderze się to zwraca po prostu. Jeszcze tak szybkim okiem, nie szybkim okiem realistycznym, jak bardzo się to opłaca. To za sto, sto pięćdziesiąt rozbudów byśmy zapłacili z czterysta tysięcy, bo wiadomo, to co nam wypadnie, jakieś syfy, przemielamy dalej. Wypadłoby nam tak sześć siedem walkoutów powiedzmy na tyle paczek, tak realistycznie, plus za to mamy dwadzieścia razy osiem trzy plus, pika osiem trzy, dwa razy osiem trzy, takie paczki, co można to wywalić do kolejnej rozbudowy, kolejna taka paczka, takie coś, takie coś, dziesięć razy osiemdziesiąt plus, kolejną paczkę, paczkę za pięćdziesiąt, no zresztą nie będę każdej paczki mówił, że jest, bo Tutaj widać, co za to mamy. No i to się zwraca, nie? Jestem przekonany, że wydanie czterystu tysięcy w foderze niewymiennym się zwróci. No i znowu, ja to jestem hit w pomijaniu walkoutów. <laughs> Bernardo Silva, bardzo fajnie. Chyba nawet jak widzę jakąś Portugalię S P, no to nie powinienem pomijać na pewno, ale no Argentyńczyka z Interu pominąłem. Nie wiem dlaczego. A no właśnie, i zapomniałem też o tym, że w tych rozbudowach też się zwróci w osiem piątkach, w osiem czwórkach i w osiem trójkach, których leci naprawdę bardzo, bardzo sporo. No i te osiem czwórki, osiem trójki, wiecie, zawsze do informa, jak wam na coś potrzeba. Zawsze do tej codziennej rozbudowy dziesięć razy osiem trzy plus, zawsze też do jakiegoś pika, do czegoś innego. No dużo jest możliwości, więc jeżeli ktoś jeszcze się zastanawia, czy warto wydać czterysta tysięcy na foder, to jak chcesz otwierać paczki kolejne za foder, który no, przepalisz na coś, albo zrobić sobie jakąś kartę, ikonę z S B C, czy cokolwiek, to warto, a my tu, myślałem, że Cancelo mamy. Holandia S O, to może być Van Dijk, ale nie będzie. O, jest inform, dobrze się zaświeciło, dobrze się zaświeciło, no i mamy już w klubie chyba trzy informy, tak, tak mi się wydaje, które już można przemielać. Ja tego Kosticia dzisiaj trafiłem chyba z pięć razy już, ale nie chce mi się go przepalać, nie chce mi się. Jeden zmarnowany Kostić jeszcze nikomu pecha nie przyniósł, a tutaj przedostatnia rozbudowa Kanada S P to, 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 to nic. I z rozbudów ostatnia na dzisiaj, przypominam, że do odebrania są jeszcze te paczki za te rozbudowy, których wcześniej nie odbierałem, żeby to nam się no nie zlało jakoś ze wszystkim, bo mam jeszcze inne paki poza tym. Milinkowicz, Savic, walkout na koniec, to nie oddało tragicznie. Dobra, idź, ja chcę już. A teraz czas na paczki za kwalifikacje. Wbiłem osiem winów i mamy coś takiego, więc no może wymiennym zaskoczy czymś, w pierwszej nie. Brazil, L S? No, ta, jasne. I ostatnia za kwalifikacje. W teorii najlepsza, w praktyce no chyba też, bo... No bo nic lepszego niż Thiago to nie trafiłem. Odbierzmy sobie jeszcze tutaj, oczywiście wszystko naraz przyciskiem. Pik osiem trzy plus, zaskoczyć? Nie zaskoczył. Francja, S E T, nie tym razem. Kante też. No znowu Francja i znowu to, jak to będzie ten sam typ? Wow, inny. Ostatnio w trzech wymiennych paczkach pod rząd trafiłem trzy razy tego samego informa, nie? Więc ja już się spodziewam tutaj wszystkiego. A my mamy, my mamy walkout z Chelsea, tą babeczkę osiem sześć, ale niestety bez jakiegoś kompana. Chorwacja S P, no to już musi być Modric, to nie może być Kovacic, więc kolejny walkout on wjeżdża i też bez podwójnego. Trzeci walkout pod rząd będzie czy nie będzie? To musi być Barella. No i jest trzeci pod rząd z paczek osiem trzy plus, to się podoba. To co, da czwarty? Da czwarty Niemiec z S P? Toni Kroos? <laughs> No nie, no czekaj, a to... To co to?
Nie, no nie. dziesięć razy osiemdziesiąt plus. Tutaj chciałem powiedzieć, że się niczego nie spodziewam, ale to jest nawet... A, Politano. Tylko, dobra, nie, Politano to ja nie mam jeszcze w klubie, bo miałem wcześniej, ale przepaliłem, więc git trafik jak na taką paczkę, osiem siódemeczka, osiem czwórki, no, dwa duplikaty to można oddać o kolejne rozbudowy, te dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus właśnie, gdzie one są? Tutaj. Ale najpierw może te piki zróbmy osiem trzy plus, bo, bo czemu by nie? Albo zróbmy tak, jak ten pik odda przynajmniej osiem sześć, czyli walkout, to zrobię jeszcze jeden, a jak nie odda, to nie robię. No to nie robimy. No to dawaj, dziesięć razy osiem trzy plus po raz pierwszy, bez podwójnego, ale to jest Rafael Leao osiem sześć, więc może być zawsze? Nie ma. No to numer dwa, również bez karty specja... O Jezus Maria, to jest gulasz. A w ostatniej może chociaż informa? No jest karta fantazy, tylko pytanie jaka? Nie mam pojęcia. A, no tak, Iago Aspas. Chyba że... <laughs> Chyba że podwójny walkout. No tego... Tego się no w sumie trochę spodziewałem, bo potrafią te karty lecieć w podwójnym, a poza ty... E. Jak to działa? Przepraszam bardzo. Czemu wyższy overall wyskoczył pierwszy? Nie no, ta paczka to jest jakiś żart. Wyskoczył Aspas, ale jako drugi Andre, ale jako trzecie jeszcze mamy babkę z wyższym overallem. No i informa gratis, to, to na pewno cieszy. Także... No, no oddała ta paczka fajnie, ale musimy zobaczyć, ile możemy Oziko dzisiaj zrobić. Składzik osiem siedem siedzi bam. Składzik osiem pięć z informem też bez problemu. A na składzik osiem siedem, no brakuje. osiem sześć może by jeszcze po... Dobra, spróbujmy. Składzik osiem sześć jeszcze poszedł i mamy zrobione chyba dzisiaj cztery składy od tego Zico, więc nie ma tak źle, bo jest zrobiony skład ten najdroższy osiemdziesiąt dziewięć, jeden osiem siedem, osiem sześć i osiem pięć, więc jakbym posprzedawał te silvery, te style gry w klubie, których mam chyba z osiemdziesiąt jeszcze, myśliwych cieni i, i chyba jeszcze kotwica była droższa. I jeszcze do tego mam w razie co trochę wymiennego foderu na liście, na przykład takiego Trenta, Krossa, no zresztą widać. Trochę tego mam, można to wziąć do klubu i można to sprzedać. To jest jak coś wszystko z paczuszek. Wrzucałem na listę, żeby w klubie tego nie było, albo był duplikat. Więc jakby to posprzedawać, posprzedawać silvery, posprzedawać te style gry, no to, dobra, to osiem trójki już wywalę, <laughs> nie chcę mi się tego przemielać. To, to będzie kasa na to, żeby jutro te sto rozbudów, jak zostawicie tyle łapek w górę oczywiście, przypominam sto pięćdziesiąt łapek i sto rozbudów jutro, no prawie sto, bo dzisiaj trochę jeszcze zrobiłem. To byśmy to na miękko zrobili, wpadłoby dużo foderu i może nawet ten Zico by jutro już wleciał, więc to by było naprawdę zacnie. Jeszcze tutaj parę paczek do końca właśnie za tego Zico, całe trzy. I niby nie są to jakieś mega dobre paczki, ale zawsze przynajmniej wpadnie kilka tych non-rarów, kilka rzadkich kart, które będzie można w rozbudowy wrzucić, więc ja jestem w sumie zadowolony. Może z ostatniej coś zaskoczy jakimś foderem, jakimś mekambe?
Na, nawet nie strollował. Nawet nie strollował, widzowie, no. No to już jest naprawdę szczyt. Żeby nawet nie strollować z Kolo Muanim, to żenujące, żenujące. Ale na dzisiaj to tyle, widzowie. Jeszcze podgląd na sam koniec dla widza, który się chyba... Franc-, nie Francja, Włoch, nie zwróci się. Dobra, pozdro widzowie, dzięki oczywiście za oglądanie. Łapka w górę, subskrypcja, żeby nie przegapiać kontentu i do juterka jak co dzień.